Kochani, jakiś czas temu otrzymałam paczkę, w niej kosmetyki i list. Pierwszy powód, dla którego sięgnęłam po te kosmetyki, to jest ręcznie pisany list. Lubię, jak się do mnie jeszcze pisze długopisem listy, a nie wysyła maile. Czy też takie już najgorsze, co, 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 co można dostać, to jest taka prywatna w sumie, bo to jest prywatna wiadomość, z wyrazami sympatii, szacunku, napisana na komputerze. Ale jak ktoś ma brzydki charakter pisma, woli napisać na komputerze, dlaczego nie? Kosmetyki. Beata i Renata, Renata i Beata, R and B stworzyły linię kosmetyków naturalnych, jagody goi. U mnie nie można mojego czasu antenowego kupić. To też ja, jeżeli ktoś mi coś wysłał i zdarzyło się, że się nie pojawiło to, a pewnie na to trochę liczycie, bo prosicie o tą opinię, może nie tak bezpośrednio, ale, ale jednak chyba zależy Wam na tym, żeby, żeby poszła ona w eter. To znaczy, że nie jestem do czegoś przekonana i nie chcę tego krytykować. Te kosmetyki mi się podobają. Żel do mycia ciała z peelingiem, oczywiście linia jagody goi, ekstrakt z jagód goi, pestek moreli i ziarenek ryżu. Słuchajcie, działa. Co jest fajne, w moim odczuciu, nie wiem, czy właścicielki linii się ze mną zgodzą, można go używać codziennie. Nie robi krzywdy, nie kaleczy. Jest stosunkowo delikatny, ale daje takie naprawdę przyjemne odczucie świeżości i autentycznie myje. Nie marza się po ciele, ale pomimo tej swojej naturalności i braku detergentów przyjemnie się go użytkuje. Peeling. Ja osobiście lubię peelingi do ciała, olej słonecznikowy, olej arganowy, oczywiście jagody, które są podstawą. To jest peeling stosunkowo mocny, ale to jest peeling, który ja osobiście bardzo lubię, ponieważ jeżeli użyjemy go troszkę mniej, no to efekt będzie delikatniejszy. Ja lubię szorować. Polecałabym na początek wymasować, wyszorować taką suchą szczotką do masażu ciała na sucho ciało, potem prysznic, zwilżyć i dopiero nałożyć ten peeling. Efekt będzie doskonały. Można nawet poprawić później tym. Masło. To jest produkt, w którym się naprawdę zakochałam. Po pierwsze kolor różowy. Po drugie, nie trzeba go naprawdę dużo. Ja byłam taka zaskoczona, bo myślę sobie masło do ciała w takim małym słoiczku. Jesteśmy przyzwyczajeni, że, że masła, które otrzymujemy, to, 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 to są takie słoje. Wydajność jest ogromną zaletą. Wchłania się idealnie, nie zostawia plam, jak cokolwiek dotykamy. Jak widzicie, ja użyłam w tej chwili do rąk i mogę swobodnie zacząć praktycznie pracować.
Jest komfort, który utrzymuje się przez bardzo długo na ciele. To jest istotne. Kosmetyki są wydajne, kosmetyki są w pełni naturalne, kosmetyki są polskie i robione przez pasjonatki. Beata, Renata, gratuluję Wam, a Wam polecam, jeżeli gdzieś zobaczycie R B. Dyskutowałabym co do logotypu i co do nazwy. Kojarzy mi się, a to niedobrze, że mi się kojarzy. Mogłabym je czasem zniechęcić przy zakupie, ale to jest moja osobista taka opinia. Ja bym chyba, ja wiem, że to są dwie litery imion, ale no nie wiem, mam takie skojarzenie, chyba bym bardziej nad tą tożsamością marki popracowała, ale marka już jest. Najważniejsze, że to, co ma w środku, jest istotne, no bo przecież może być cudowne, piękne opakowanie, a wewnątrz e, rzeczy, które nie będą się nadawały do użytku, które nie sprawią nam tyle przyjemności, ile sprawiły mi te kosmetyki. Beata, Renata, serdecznie Was pozdrawiam, cieszę się, że mnie oglądacie i słuchacie. Przepraszam, że trwało to tyle miesięcy, ale spróbowałam. Spróbowałam, jestem zadowolona. Życzę wszystkim miłego dnia i do następnego zobaczenia.